Gaming na laptopie, niegdyś niezbyt poważany temat wśród poważnych graczy, ale właśnie, niegdyś. To, jak przez ostatnie lata zmieniły się specyfikacje i oprogramowanie, jakie znajdziemy w laptopach, sprawia, że nie tylko odpalimy najnowsze tytuły, ale i uruchomimy je w jakości, które niejedną osobę wywalą z kapci. Jest ze mną laptop Predator Helios Neo szesnaście, jak sama nazwa wskazuje, ma on kopa, ale nie tylko sucha specyfikacja decyduje o tym, że jest to potężne narzędzie. W tym materiale pokażę Wam, jak dzięki technologiom NVIDIA wyciągnąć ze sprzętu i karty graficznej nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt jeszcze więcej. To jest naprawdę potężny laptop i nie mówię tego tylko dlatego, że odcinek powstał we współpracy z Acer, a mówię to dlatego, że mamy tutaj naprawdę solidną specyfikację gotową na ujarzmienie wielu tytułów. Karta nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt to chyba nazwa, która tak naprawdę już wszystkim mówi, że będziemy mieli do czynienia z potężnym sprzętem. Karty R T X już od wielu lat wyznaczają standard, gdy chodzi o możliwości. Z tak potężną kartą muszą oczywiście współgrać inne podzespoły i mamy tutaj szesnaście gigabajtów RAMu D D R pięć z taktowaniem cztery tysiące osiemset megaherców. Naprawdę nie zabraknie tej pamięci dla nikogo. Nie zabrakło oczywiście potężnego procesora od Intela i dziewięć trzynaście dziewięćset H X. trzynasta generacja, wysokie T D P, naprawdę żadne zadanie nie będzie temu laptopowi straszne. Oczywiście tak potężne podzespoły potrzebują też potężnego chłodzenia i tutaj Predator ma autorską technologię Aeroblade trzy D. Te wentylatory są praktycznie z każdej strony tego laptopa. Wszystko po to, by nawet przy długich, wymagających sesjach nie był on zbyt gorący i by zachowywał wysoką wydajność przez długi czas. Wow, z taką mocą mogliby go sprzedawać jako oczyszczacz powietrza i też by sobie poradził. Wydajnością całego zestawu możemy kierować za pomocą aplikacji predatorsense z dedykowanym przyciskiem na laptopie, która pozwala nam jednym kliknięciem zmieniać wszystkie ustawienia niezbędne do gry albo cichej pracy, w zależności od tego, co potrzebujemy. Możemy też oczywiście korzystać z trybu zrównoważonego, ale wiecie, to trochę nudne. Z poziomu tej aplikacji uruchomimy też oświetlenie Pulsar, które może obowiązywać zarówno na całej klawiaturze, jak i dotyczyć poszczególnych sekcji, tak by na przykład podświetlić sobie klawisze kluczowe do wykonywania akcji w konkretnej grze i w ten sposób ułatwić sobie nawigację. Efektów jest sporo i każdy skonfiguruje sobie to tak, by pasowałoby to chociażby do tapety. A skoro mówię o tapecie, to też muszę powiedzieć o ekranie, bo ten jest niczego sobie. Rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset pikseli, a więc większa niż standardowe Full H D. Odświeżanie także większe niż standardowe sto czterdzieści cztery herce, bo mamy tutaj sto sześćdziesiąt pięć herców. Oczywiście mamy też synchronizację Nvidia G-Sync, także jeżeli chodzi o synchronizację pionową, klatki będą wyglądały przyjemniej dla oka. Wyższa rozdzielczość sto sześćdziesiąt pięć herców. Trzeba sprawdzić te bestie w gamingu, prawda?
Wiecie co? Chyba wiem, co pozwoli nam wycisnąć pełną moc z tego laptopa. W końcu jest taka malutka firma, która zajmuje się produkcją kart graficznych i oprogramowania. Nie no, oczywiście, mówimy o NVIDIA. NVIDIA, która ma potężną bazę rozwiązań wspomagających gaming i nie tylko. I część z tych rozwiązań, bo myślę, że pokazanie wszystkich zajęłoby nam z dobrą godzinę, pokażę Wam właśnie teraz. W środku laptopa Predator znajdziemy kartę graficzną NVIDIA GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt. To jest karta, której używam na co dzień, więc znam już parę sztuczek, natomiast dzisiaj skupimy się przede wszystkim na tych związanych z gamingiem. Jeżeli zatrzymaliście się na informacji, że ray tracing, czyli śledzenie promieni, to najnowsza rzecz w świecie gamingu, to mam dla Was ciekawą wiadomość. Od teraz taką nowością, jeżeli chodzi o technologię śledzenia światła, jest path tracing. NVIDIA rozwija w swoich kartach technologie umożliwiające path tracing, który polega na śledzeniu każdej wiązki światła z informacją, jak dużą ona ma moc i ile razy może się ona odbić. Taka technika jest stosowana w animacjach, ale tam na wytworzenie jednej klatki można sobie dać kilka minut albo nawet kilka godzin. Natomiast w przypadku gier komputerowych oczywiście musimy mieć dużą płynność, żeby móc się nimi cieszyć, a jednocześnie chcielibyśmy osiągać jak najlepsze efekty dotyczące światła. Path tracing to bardziej zaawansowane podejście niż ray tracing, ale jego efekty też potrafią być bardziej spektakularne. Pokażę Wam to na przykładzie gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Wchodzimy zatem w ustawienia i mamy tutaj oczywiście szereg opcji. To, że oczywiście karty NVIDIA wspierają śledzenie promieni, to oznacza też, że mamy kilka opcji tego, jak intensywne mogą być te ustawienia i oczywiście im bardziej intensywne, tym bardziej będzie to wymagające dla grafiki. I oczywiście możemy skorzystać ze śledzenia ścieżek, czyli path tracing. Nie wiem jak Wam, ale wydaje mi się, że w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem to te zmiany są widoczne no już tak naprawdę na pierwszy rzut oka. Miasto Night City pełne neonów, pełne kolorów jest w stanie ewidentnie wygenerować efekty, które wykorzystują też te technologie. Miasto Night City jest pełne miejsc, gdzie mamy refleksy, neony, kałuże i po prostu w ten sposób wykorzystujemy też technologię ray tracing oraz path tracing. Pamiętajcie o aktualnych sterownikach NVIDIA Game Ready, bo baza gier, które korzystają z tych technologii, które umożliwiają już nie tylko ray tracing, ale path tracing, będzie się systematycznie zwiększać. Co zapewne zaciekawi część z Was, tych ludzi, którzy mówią, że kiedyś to było, a teraz to nie ma, to fakt, że NVIDIA rozwija także technologię R T X Remix, dzięki której także i starsze gry za pomocą kart NVIDIA oraz mocy sztucznej inteligencji mogą zyskać zupełnie nowy, lepszy wygląd. Dodawanie ray tracingu i path tracingu do gier, które obsługują biblioteki DirectX osiem oraz dziewięć, sprawia, że wiele hitów z naszego dzieciństwa po prostu staje się lepsze.
Wszyscy lubimy mieć więcej klatek w grach, a nawet jeżeli nie czujemy takiej potrzeby, to przecież dobrze jest mieć wybór. I tu właśnie pojawiają się modele głębokiego uczenia, takie jak Deep Learning Super Sampling, znane jako D L S S. Może on stać się waszym najlepszym przyjacielem i metodą na dodatkowe zyskanie nawet kilkudziesięciu klatek przy każdej sekundzie rozgrywki. D L S S to tak naprawdę pakiet funkcjonalności, które dzieją się w oparciu o informacje z modelu głębokiego uczenia trenowanego na superkomputerze NVIDIA. Właśnie z wiedzą, która pochodzi od modeli głębokiego uczenia, uzyskujemy większą liczbę klatek przy bardzo małym kompromisie, jeżeli chodzi o ostrość i szczegóły. No i przy małym kompromisie dotyczącym na przykład płynności, bo tutaj pojawia się z kolei technologia Reflex, która pozwala nam zmniejszyć opóźnienia w rozgrywce. Oczywiście wiele rzeczy dzieje się tutaj w międzyczasie, natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest to, że mając obraz generowany w niższej rozdzielczości, jesteśmy w stanie wygenerować więcej klatek. Potem, podbijając ten obraz do wysokiej rozdzielczości, wykorzystujemy techniki głębokiego uczenia po to, żeby nie stracił on na jakości, a przynajmniej nie tak znacznie, jakby po prostu to działo się przy zwykłym podniesieniu rozdzielczości. I te rozwiązania nieraz są zbawienne, zwłaszcza gdy tytuł jest średnio zoptymalizowany. Wziąłem za przykład Hogwarts Legacy, który właśnie do tych zoptymalizowanych tytułów to specjalnie nie należy i lubi sobie chrupnąć. Oczywiście możemy sobie wybrać jeden z kilku trybów, bo tych ustawień tutaj jest sporo. Mamy oczywiście większą wydajność, mamy większą jakość, możemy zdecydować się na tryb zrównoważony. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ostatecznie uzyskujemy przy niewielkim kompromisie graficznym, a zresztą też i coraz mniejszym z każdą kolejną odsłoną, bardzo dużą płynność i niejednokrotnie dużo lepsze odczucia. Modele deep learningowe potrafią też poprawić wygładzanie krawędzi, a dzieje się to za pośrednictwem modelu D L A A, czyli Deep Learning Anti-Aliasing. I tutaj wróćmy do Cyberpunka, który ma właśnie taką opcję i dzięki temu mamy mniej poszarpanych krawędzi, dzięki temu wszystko, co dzieje się w tle, też mamy wrażenie, że jest bardziej naturalne i bardziej zaokrąglone, więc tak naprawdę chyba wszystko, co mogłoby się wydarzyć na korzyść gracza, właśnie się wydarza dzięki tej technologii. Laptop Predator Helios Neo szesnaście wspiera najnowszą odsłonę technologii D L S S, czyli D L S S trzy oraz trzy kropka pięć. Trzeba pamiętać, że D L S S trzy to rozwiązanie ekskluzywne dla karty GeForce R T X serii czterdzieści. Co takiego dają? Doszło do istotnej zmiany. Dodatkowo D L S S trzy generuje całe klatki, dzięki czemu otrzymujemy jeszcze więcej klatek na sekundę, a w wersji trzy kropka pięć zajmuje się dodatkowo rekonstrukcją promieni światła, co przekłada się na dokładniejszy obraz. Na krótkim wideo widzicie, jaki to progres oznacza. Poprawiamy obraz, śledzenie promieni daje nam lepsze promienie i odbicia, a to wszystko przy wysokiej ilości klatek na sekundę. Ale to nie wszystko, co robi sztuczna inteligencja w laptopach z układami graficznymi od NVIDII. Ktoś mógłby powiedzieć, że to na maksa szalone, że tam tak dużo się dzieje. Ja nawet bym powiedział, że jest to szalone na max Q.
Wybaczcie, nie mogłem sobie odpuścić tego żartu, ale samo Max-Q zdecydowanie już żartem nie jest. To zbiór technik, które optymalizują codzienną pracę nie tylko w wydajnych programach, ale też potrafią poprawić czas pracy na jednym ładowaniu. A myślę, że jednak w laptopie może to mieć znaczenie i tych technik jest naprawdę sporo. Taką techniką Max-Q, która przyda się w grach, jest Resizable Bar. Resizable Bar to technologia P C I Express, która umożliwia dostęp do całego bufora ramki układu graficznego naraz po to, żeby przyspieszyć transmisję danych, no i w efekcie, by uzyskać lepszą wydajność w grach. W przypadku wymagających zadań, takich jak tworzenie grafik trzy D, montowanie filmów, ale też chociażby zaawansowane obliczenia wykorzystujące układ graficzny, z pewnością przyda się technika Max-Q o nazwie Rapid Core Scaling. I tutaj komputer w czasie rzeczywistym jest w stanie zanalizować rzeczywiste zapotrzebowanie aplikacji, po to, żeby nie wykorzystywać wszystkich rdzeniów, a tylko te, które są w danym momencie potrzebne. Jednocześnie te rdzenie, które są potrzebne, dostają w efekcie więcej prądu, no i mogą po prostu działać wydajniej. Zostając przy rdzeniach, ale przenosząc się do procesora, techniki Max-Q dotyczą właśnie także procesora. Jedną z nich jest C P U Optimizer i tu ponownie na scenę wchodzi sztuczna inteligencja i ponownie wchodzi na scenę rozumienie tego, w jakich stanach energetycznych może znajdować się nasz komputer po to, żeby zoptymalizować korzystanie z niego, a to na przykład pozwoli na usprawnioną wysyłkę zadań, nie marnowanie energii w stanie oczekiwania i po prostu lepsze zarządzanie tą mocą, w tym także przekazywanie jej do układu graficznego, by ten mógł osiągnąć wyższą wydajność. Oczywiście w komputerze odbywają się też mniej wymagające zadania, takie jak oglądanie treści na streamingu. Po co wtedy męczyć naszą turbowydajną kartę graficzną? Nie lepiej może oddać tę energię do karty zintegrowanej? Wydaje mi się, że chyba lepiej. I tu pojawia się Advanced Optimus, dzięki któremu takie proste zadania graficzne możemy oddać do zintegrowanej grafiki i w dodatku to przejście odbywa się płynnie, bezproblemowo. Advanced Optimus ma też tę zaletę, że przy takim przełączeniu nie tracimy zalet wyświetlacza związanych z technologią Nvidia G-Sync. W efekcie możemy po prostu cieszyć się nieposzatkowanym, płynnym obrazem, który w dalszym ciągu wygląda bardzo dobrze. A kiedy musicie pracować naprawdę cicho, nie wiem, zabralibyście tego laptopa do czytelni, to możecie skorzystać z trybu Whisper Mode, który na bazie poziomu głośności, jaki sobie wybierzemy, dopasowuje pracę wszystkich podzespołów tak, by po prostu nie przekroczyły tej głośności. I teraz może chwila na moje wrażenia, bo to są rzeczy, które faktycznie zdają się robić różnicę. Tutaj akurat widzicie wideo, na którym Arek dzielnie montuje film, natomiast jeżeli chodzi o to, jakie ja miałem z tym wrażenia, to naprawdę czuję się tego kopa mocy, czuję się, że dość płynnie można się poruszać po osi czasu i po prostu lepiej edytować to wideo, a przynajmniej w sposób mniej irytujący. Jeśli chodzi o tego konkretnie laptopa, spodobało mi się to podświetlenie, spodobał mi się klik klawiszy z takich rzeczy zewnętrznych. Oczywiście spodobała mi się mocno, bo wiadomo, tutaj naprawdę można dać ostro popalić temu laptopowi i on sobie poradzi z wyświetlaniem gier w bardzo wysokiej jakości. Spodobał mi się ekran, bałem się, że będzie gorszy. Na szczęście kąty widzenia, jasność są tutaj na naprawdę dobrym poziomie i Predator Helios Neo szesnaście jest chyba godzien swojej nazwy. Czy poczułem różnicę w grach? No, jako że posiadam w domu komputer stacjonarny z kartą nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt, no to wiadomo, że nie dostałem tutaj nie wiadomo jakich zupełnie nowych wrażeń. Natomiast jestem zadowolony z tego, jak w tak małym urządzeniu mimo wszystko udało się upchnąć tak dużo. Jak wiele z tego nie tylko po prostu działa, ale i oferuje niesamowity poziom detali. Czy robi się tu głośno i ciepło? W większości scenariuszy nie. Oczywiście są takie najbardziej wymagające momenty, kiedy na przykład włączacie render waszego filmu, ale wtedy z reguły też nie korzystacie ze sprzętu, więc bez problemu możecie go po prostu gdzieś odłożyć. I oczywiście taki sprzęt też możemy podłączyć do monitora, gdzie po prostu będzie służył za źródło mocy. A co do mocy, spójrzcie na ten zasilacz. To jest wielka kostka, której naprawdę można zaufać i ten laptop będzie miał zapas mocy, gdy naprawdę będziemy chcieli go docisnąć. Także to był Predator Helios Neo szesnaście, to były technologie NVIDII, które sprawiają, że korzystanie z tego laptopa jest nie tylko przyjemne, ale i po prostu jest szybkie, płynne, a same gry wyglądają no picobello. I to wszystko składa się na sprzęt, który powinien być na waszym radarze, gdy chcecie kupić coś raz, a porządnie. A co wy myślicie o tym laptopie? Dajcie oczywiście znać. Ja gorąco zapraszam do oglądania innych materiałów, jak i zostawiania komentarzy, łapy w górę, subskrypcji. Dobrze wiecie, o co chodzi. Natomiast to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!